Czy dziecko, które nigdy nie jeździło na nartach, sobie poradzi? Tak, jak najbardziej sobie poradzi. Mamy obozy dla początkujących, którzy dopiero pierwsze kroki stawiają na nartach. Nasze grupy są maksymalnie 10-osobowe. Ćwiczymy i szkolimy się w specjalnych małych grupach na jednego instruktora. Szkolenia trwają od 45 minut do godziny w ciągu jednego bloku. Następnie są przerwy, czas na odpoczynek, regenerację i następnie kolejny blok szkoleniowy. Dzięki temu instruktorzy mogą ćwiczyć z grupami krok po kroku, od zakładania sprzętu przez pierwsze kroki na śniegu, aż po pierwsze zjazdy. Tempo nauki jest zawsze dostosowane do grupy wiekowej, do predyspozycji i możliwości dziecka, a każdy sukces jest wspierany i doceniany. Najważniejsze, co jest dla nas, to aby dziecko czuło się bezpiecznie i wiedziało, że nikt nie będzie go zmuszał do czegoś, czego jeszcze nie jest gotowe. To jest jeden z najważniejszych naszych elementów, aby ta nauka przebiegała w sposób miły, ale również bardzo efektywny. Po kilku dniach większość początkujących dzieci zaczyna już samodzielnie zjeżdżać i bardzo cieszy się postępami.
A po więcej obozowej wiedzy dla rodziców zajrzyj na nasz kanał i subskrybuj Obozową Przygodę.